Z Ewangelii według świętego Mateusza. U was nawet włosy na głowie wszystkie są policzone. Lubię ten fragment, bo przypomina mi pewną spowiedź, którą miałem w życiu. Odchodziłem do zakonu i bardzo się martwiłem o moją mamę, o to, jak ona sobie poradzi beze mnie. I wtedy spowiednik powiedział mi, możesz być w domu zatroskany o swoją rodzinę, a i tak nie zapobiegniesz różnym wypadkom, które nadejdą. I możesz być w zakonie i zostawić sprawę bezpieczeństwa swojej mamy w rękach Bożych. A jak Bóg zechce, to nawet jeden włos jej z głowy nie spadnie. I to mnie bardzo uwolniło, bo my się próbujemy ubezpieczać, na siłę walczyć w to, żeby zapewnić swoim bliskim wszystko, czego potrzebują. Tymczasem zapominamy, że to Bóg jest bardziej zatroskany o tych, których kochamy, niż my, bo On ich bardziej kocha niż my. Do zobaczenia jutro.